Dzień dobry.
Mateusz, przesuwaj się tam, bo tam nie idzie wejść. Ksiądz stanął. On i to kalkulował.
Klucze masz?
Zamknij, bo tam ma klucz.
Nie przyzwyczajony jestem patrzeć na jak chcę popatrzeć na siebie, to w tą stronę obracam to.
No i tam nie szło otworzyć, Mateusz.
Ja wiem.
Ksiądz stanął jak pijany zając.
Mama mogła wyjechać dopiero
A, to już ty się przesunąłeś, ja weszłam ten kawałek. Nawet na przodzie nie ma miejsca, bo bym na przodzie siodła. Widzisz, że tego.
No nie wiem, te znicze ja mam brać, w aucie zostawić, czy ty je bierzesz?
No widzisz, a no, zabrać do góry, no to już nie zabrałaś.
Nie, no już nie miała jak.
No. Tu się coś rusza, bo co? Ktoś podjeżdża, przyjeżdża.
O! Coś tu jest jakieś. To był jakiś drzwi, nie wiem.
Jezus, cóż tu taki ruch? Może tu co jest gdzieś?
No, raczej chyba nie.
Ale nie ma jakiegoś ogłoszenia. Może jakie biegacze?
Nie wiem, nie znam się.
Widzisz. To w kartonie jest. To już, ale ja tego w kartonie nie będę brała.
A to nie możesz mi tu tego wyciągać, bo to jest pełno tego.
No to co ja mam zrobić?
No na zewnątrz.
O wow.
Ostrożnie, bo sypnie zamek.
Co wy tam? Aha. Babcia. Masz
Trzymaj teraz chwilę.
A, ty to wyłamujesz.
Może coś bez tego, bo nie wiem, czy się zmieści. A to gdzieś tam boczkiem. Dobra. I klucze daj tutaj mi do torebki. Bo ja jeszcze ciasto muszę wziąć. A takie ciasto jakbym mogła. Jeszcze teraz na górę, na górę. O, o tu.
Ała.
To nie nasze. O, Ania, nie ruszaj jeszcze. Nie ruszaj. Proszę, za zakupy. Zmieściłam się, czy się nie zmieściłam? Jak nie, to To tego, to mi powiesz, to dołożę.
Zmieściłaś.
Jedziemy.
Dzięki za zakupy. O, ale kuników.
A ty co dzisiaj jeszcze będziesz robić?
No co będę robić?
No?
O, krzyżówko mam.
Krzyżówkę, no.
No to se porozwiązuję krzyżówkę. Popatrzę na telewizor, nie wiem, co tam dzisiaj jeszcze w telewizorze.
No, chyba nic takiego. Nie wiem, czy ten taniec z gwiazdami dzisiaj nie leci.
Okąpię się.
Czy co?
Co, nie leci?
Z gwiazdami taniec chyba. Też nie wiem.
Ja też nie wiem.
A nie wiem. Nie wiem, gdzie oni wszyscy idą.
Ty, może na tą imprezę idą.
No godą na ta impreza wszyscy idą.
Aha, chyba ja.
Wiecie, dzisiaj sobota, jutro niedziela. Ty idziesz dzisiaj do kościołka, tak? Ile?
No zobaczę, bo nie wiem, czy już mam siłę iść do kościoła. Zobaczę.
Najwyżej jutro.
O,
A jak nie jutro, to nie wiem kiedy.
to zależy, jak się będę czuć, Mateusz, wiesz? Bo teraz na ogródku tak mnie w miarę nie kaszlało, a jak byłam w domu, to mnie kaszlało.
Może trzeba było na świeże powietrze wyjść.
No to ja bym musiała cały czas chyba siedzieć na świeżym powietrzu.
No, może coś nie wiem. No widzisz?
No bo tu już jest tak mało powietrza i już mi tu drapie i mnie zatyka. Dziwna natura, widzisz.
Na balkonie musisz stać. Ło, a tutaj co się dzieje?
No nie wiem, coś takiego stawiają, co to jest. Trudno mi powiedzieć.
Dziwne. Ło.
O, dzieci na hulajnogach.
A przed przedszkolem żeście już zrobili porządek na rabatkach?
Tak, już mamy piękną rabatkę zrobioną.
No też coś będziecie kupować, no tak?
No, bratki już pokupiły, nie? Także bratki już mamy posadzone, a tam w tym ogródku to nie, bo to tam wszystko rośnie, to co ma rosnąć, nie? A dopiero potem jak będą pelargonie, nie, bo jeszcze nie ma, to dopiero potem.
Czy ja tam się mogę usiąść? Nie, tam coś jest, co tam
jest?
Tam śmieci są.
Dobra.
Jeśli się skaleczysz, to zostań tu.
To, ale jak to tam są śmieci?
No to dzięki za zakupy, za pomoc.
Proszę
bardzo. Siedź tu już, nie przelatuj.
Lubię przelatywać, no.